To nie jest wyjazd na akcję bojową. Straż pożarna w Pile otrzymała nowy wóz z podnośnikiem sięgającym dziesiątego piętra. Prototypowy sprzęt został wyprodukowany przez koszaliński Bumar i przejdzie w Pile fazę testów i sprawdzian w warunkach akcji bojowych.
Do Pilskiej Straży trafił podnośnik S H D trzydzieści dwa. Jest to najnowocześniejszy w tej chwili sprzęt, który posiadamy w zakresie ratownictwa wysokościowego. Sprzęt ten trafił na jednostkę numer dwa przy ulicy Lelewela.
Pilscy strażacy ćwiczą się i doskonalą obsługę nowego sprzętu. Jego parametry i dodatkowe wyposażenie pozwolą na skuteczną ewakuację i walkę z ogniem na nieosiągalnej dotąd wysokości. Poprzednia drabina zamontowana na wysłużonym samochodzie Star sięgała maksymalnie osiemnastu metrów.
Drabina przesuwa się po specjalnych prowadnicach. Jest ona wykonana z aluminium o zwiększonej wytrzymałości. Ponadto z drugiej strony wysięgnika znajduje się suchy pion, tak zwany, który w pierwszej części wysięgnika jest zainstalowany na stałe. Następne pozostałe elementy wysuwane są teleskopowo.
Pilscy strażacy z pewnością błyskawicznie opanują obsługę wozu, jednak życzmy sobie, aby korzystali z niego jak najrzadziej, a nawet w ogóle. Nowy podnośnik stacjonuje przy ulicy Lelewela.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na pierwszej w tym roku konferencji Wielkopolskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości Oddziału Pilskiego. Nazywam się Rafał Zdzierela, jestem dyrektorem tego oddziału. Pragnę przedstawić siedzące razem ze mną osoby. Pani Anna Gruszka, po mojej prawej stronie dyrektor Centrum Współpracy Gospodarczej oraz pani Joanna Rerek, po mojej lewej stronie pani kierownik projektu.
Najlepsze kadry dla Wielkopolski.
Proszę Państwa, Państwa to spotkanie, żeby poinformować o przede wszystkim o projekcie Top Skills, który organizujemy w północnej Wielkopolsce.
Z takim programem w dobie nadchodzącego kryzysu wychodzi do obywateli Wielkopolska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości. Na konferencji prasowej, którą zwołano w czwartek piątego stycznia, przedstawiono główne założenia projektu.
Przy czym trudno nie wspomnieć o pewnym kontekście, w którym to się odbywa, mianowicie nadchodzący do nas kryzys gospodarczy.
Z założeń programu Najlepsze kadry dla Wielkopolski wynika, iż wybiega poprzez swoją innowacyjność w przyszłość. Notuje się rosnący wskaźnik bezrobocia. Takie działania i darmowe szkolenia mogą pomóc zwalnianym grupowo pracownikom odnaleźć się w nowej sytuacji.
Według danych, według danych, którymi dysponujemy, danych z Powiatowego Urzędu Pracy, Powiatowych Urzędów Pracy z naszego podregionu, według danych ze stron Wojewódzkich Urzędów
Planowane specjalistyczne szkolenia dotyczące finansów, księgowości, obsługi klienta, językowe czy I T przygotują nowe kadry dla sektorów tak zwanej wysokiej szansy.
Pracy wynika, że
Do tego celu zaprosiliśmy zewnętrzną agencję doradztwa personalnego, która w realizacji tego typu projektach specjalizuje się od lat. W efekcie doradcy tejże agencji doradztwa personalnego przez okres wypowiedzenia Będą starali się zrobić wszystko, żeby pomóc pracownikom zwolnionym grupowo znaleźć nową, satysfakcjonującą na rynku pracę.
Projekt jest skierowany do osób, które pracują lub chcą pracować w takiej specyficznej części sektora usług, która nazywana jest B P O, czyli to są centra usługowe, tak zwane call centers, centra informatyczne, centra finansowe, centra księgowe.
W A R P udziela szczegółowych informacji w swojej siedzibie przy ulicy Grunwaldzkiej w Pile. Tam odsyłamy wszystkich zainteresowanych programem. Każdy podatnik może skorzystać z możliwości przekazania jednego procenta rozliczonych w Urzędzie Skarbowym należności i przekazać środki na dowolną organizację użyteczności publicznej. Są to najczęściej fundacje, które wspierają finansowo osoby fizyczne i instytucje.
Jestem mamą dziewiętnastoletniego Pawła, który urodził się z porażeniem mózgowym czterokończynowym. Jest mocno spastyczny. Od urodzenia jest rehabilitowany. Należy do fundacji Zdążyć z Pomocą od dwóch lat. Dzięki fundacji otrzymaliśmy i dzięki sponsorom pieniążki na Pawła rehabilitację, na obóz rehabilitacyjny i zbieramy również na, w tej chwili na pompę baklofenową, która umożliwi mu lepsze funkcjonowanie.
Dla potrzebujących liczy się każda złotówka. Czy podatnicy wiedzą o możliwości przekazania części odprowadzonych podatków na cele charytatywne?
Przekazałem sprawie księgowej, że odpisała odpowiednią kwotę i zrobiła tak jak trzeba.
Nie korzystam.
Dlaczego pan nie korzysta? Nie wie pan, że jest taka możliwość?
Wiem, słyszałem, ale nie korzystam.
Czy...
No, musiałby mnie ktoś przekonać. No.
Wprowadzone regulacje prawne pozwalają na proste i szybkie przekazanie jednego procenta podatku na rzecz fundacji. Od bieżącego roku rozliczeniowego formularze P I T zawierają specjalną rubrykę, w której można od razu deklarować przekazanie środków na wybraną fundację.
Przy rozliczeniu podatku dochodowego za dwa tysiące ósmy rok możemy przekazać jeden procent naszego podatku na rzecz organizacji pożytku publicznego. Naczelnik Urzędu Skarbowego na wniosek podatnika przekazuje na rzecz jednej organizacji pożytku publicznego, która znajduje się w wykazie organizacji pożytku publicznego i ma status takiej organizacji na dzień trzydziestego listopada roku podatkowego, kwotę w wysokości nieprzekraczającej jednego procenta podatku należnego wynikającego z zeznania podatkowego złożonego w ustawowym terminie, bądź z korekty zeznania podatkowego pod warunkiem, że została złożona w terminie dwóch miesięcy od dnia złożenia zeznania, w terminie dwóch miesięcy od terminu złożenia zeznania podatkowego.
Wyliczoną kwotę jednego procenta od należnego podatku zaokrąglamy do pełnych dziesiątek groszy w dół. Wskazanie nazwy organizacji pożytku publicznego w zeznaniu podatkowym, jej numeru wpisu do Krajowego Rejestru Sądowego oraz podanie wyliczonej kwoty jednego podatku traktuje się na równi ze złożeniem wniosku o przekazanie tego jednego procenta na rzecz organizacji pożytku publicznego. Warunkiem przekazania jednego procenta jest również wpłacenie w pełnej wysokości podatku należnego wynikającego z zeznania.
Pilski Szpital Zespolony również zabiegał i nadal zabiega o pieniądze darczyńców. Ilość wpłat dokonanych na konto K R S szpitala progresywnie rośnie i stanowi ważny element dodatkowego wyposażenia, między innymi w nowe urządzenia diagnostyczne.
W zeszłym roku udało nam się zebrać dzięki Państwu ponad sto tysięcy złotych, mówię tylko o tym jednoprocentowym podatku. Pieniądze te zostały wykorzystywane, wykorzystane na zakup sprzętu dla oddziału kardiologii, dla oddziału hmm, chirurgii czy pracowni endoskopii właściwie oraz dla oddziału dziecięcego. Czy to jest dużo, czy mało? Każda złotówka się liczy. To jest bardzo dużo, dlatego że dofinansowywanie sprzętu powoduje to, że on funkcjonuje. Jeżeli byśmy nie dofinansowali, nie, nie wspomogli finansowo szpital w niektórych zakupach, to ten sprzęt po prostu by nie działał.
Nasza telewizja i Pilski Dziennik Wirtualny Pilskie kropka com, wychodząc naprzeciw fundacjom, firmom i osobom prywatnym, udostępnia na stronie widocznej na ekranie numery kont, na które można deklarować przekazanie jednego procenta podatku. W Galerii Pilskiej Spółdzielni Mieszkaniowej przy ulicy Sikorskiego otwarto wystawę Bożeny Pudełko. Artystka wystawiła ciekawe prace tkane ręcznie, a użyty materiał to głównie wełna.
Tkanina, gobelin. No niestety trzeba dużo cierpliwości, dużo wytrwałości, samozaparcia, no bo trzeba siedzieć niestety godzinami, a godziny zamieniają się w tygodnie.
Gospodarz galerii zadbał o klimatyczną oprawę wernisażu. Wystąpili tu uczniowie szkoły muzycznej oraz chór męski działający przy klubie seniora. Goście odwiedzający kolejne ekspozycje w Galerii Pilskiej Spółdzielni Mieszkaniowej zgodnie podkreślają wyjątkowy nastrój i klimat wnętrza. Ten klimat to także osobisty urok pani domu, Teresy Kasior. W założeniach dotyczących programu kulturalno-oświatowego spółdzielni jest zapis mówiący o jednym wernisażu w miesiącu. Spoglądając wstecz, rzeczywiście należy przyznać, że jest realizowany. Wymieńmy tu wieczór autorski Bogusława Urlika, zadumki poetyckie czy wcześniejszą wystawę Jolanty Surmy. Bożena Pudełko jest członkiem Stowarzyszenia Plastyków Azyl. Wystawa jest zwieńczeniem trzydziestolecia pracy artystycznej.
Serdecznie, niezmiernie gorąco zapraszam Państwa do wzięcia udziału w najbliższej sobocie na dwóch kółkach. Ta sobota nosi miano zimowej soboty na dwóch kółkach i odbędzie się tradycyjnie czternastego lutego. Jak zawsze spotykamy się na Placu Zwycięstwa o godzinie dwunastej. Ale o dwunastej są jednocześnie obchody miejskie y, związane z rocznicą powrotu Piły do macierzy, a więc weźmiemy w tym udział. Następnie Stowarzyszenie Historyczno-Rekonstrukcyjne Przedmoście Piła organizuje y, rekonstrukcję Piła tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć, również na Placu Zwycięstwa. Obejrzymy tę rekonstrukcję i dopiero po zakończeniu tych dwóch rzeczy ruszymy na trasę. Spodziewam się, że będzie to mniej więcej trzynasta trzydzieści i pojedziemy tradycyjnie, jak zawsze o tej porze, do Leszkowa, stamtąd wrócimy do Piły.
Siatkarki Farmutilu gładko pokonały Stal Mielec. W spotkaniu rozegranym na swoim parkiecie tylko druga odsłona należała do gości. Pozostałe sety były pod kontrolą naszych zawodniczek. Wygrany trzy do jednego mecz otwiera Pilankom drogę do półfinału. Jeżeli wygrają tylko dwa sety w Mielcu w spotkaniu rewanżowym, pojadą do Olsztyna, gdzie rozegrane będą spotkania półfinałowe Pucharu Polski. Na trybunach komplet. Nic dziwnego, Farmutil ma szansę go zdobyć. Na swoją korzyść rozstrzygnął również spotkanie z M K S Trzcianka Pilski Joker. Stało się to w tiebreaku, w którym nasi siatkarze obudzili się z letargu. Cały mecz stał na słabym poziomie. Powodem była na pewno nieobecność czwórki kluczowych zawodników naszej drużyny.
No jakie mogą być wrażenia? No, można powiedzieć mecz, mecz przyjaźni, tu regionalny. No czy, tu jak można było zauważyć, no graliśmy praktycznie yy, bez czterech zawodników z podstawowej szóstki. No chciałem, żeby pograli ci, którzy najmniej, czyli najmłodszy nasz, nasz zawodnik Ożarski, żeby pograł cały mecz. No i chcieli sobie, mo-, mogę powiedzieć tylko tyle, no mogli wygrać trzy zero, chcieli sobie pograć dłużej, no to sobie grali pięć setów.
Jak pracuje się na boisku?
No, ciężko jest trochę zastąpić Darka, ale myślę, że w ostatnich trzech meczach mi to dobrze wychodziło, choć dzisiaj tego może nie pokazałem, ale mam nadzieję, że jeszcze będę miał szansę zagrać w meczu i dobrze zastąpić Darka.
To jest twój czwarty mecz w roli libero w drugiej lidze. Które spotkanie wspominasz najlepiej?
Myślę, że ostatnie spotkanie z Lubinem wygrane trzy zero, grało mi się dobrze, choć w dwóch ostatnich spotkaniach ze Szczecinem oraz z,
Poznaniem?
tak, z Poznaniem również zaliczam do udanych spotkań.